Witam na kanale Wiadomości, gdzie codziennie przedstawiane są najważniejsze informacje z kraju i ze świata, więc jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji, a w dzisiejszym odcinku między innymi skandal z zestawami HIMARS dla Polski, pierwsza debata Harris-Trump, padło ważne pytanie o Polskę, kolejny pożar w Moskwie, tym razem tuż obok Kremla. Nie milkną echa decyzji premiera Donalda Tuska na temat cofnięcia kontrasygnaty w sprawie sędziego Krzysztofa Wesołowskiego. Wczoraj premier wziął udział w konferencji Drogi wyjścia z kryzysu konstytucyjnego, gdzie wypowiedział słowa, które jeszcze bardziej rozgrzały opinię publiczną.
Jeśli chcemy przywracać ład konstytucyjny, jeśli chcemy przywracać te fundamenty liberalnej demokracji, to napotykamy się każdego dnia, ja się napotykam każdego dnia na sytuacje, w której dysponuję narzędziami, które nie, um, nie dają mi możliwości naprawy rzeczywistości. Mówię o narzędziach prawnych, przygotowanych przez poprzedników, których intencją było zniszczenie tego ładu, a nie wzmacnianie czy zbudowanie. Więc jako historyk, moim zdaniem, mogę chyba śmiało zaryzykować tezę, że mamy dzisiaj potrzebę działania w tych kategoriach demokracji walczącej. To znaczy pewnie jeszcze nieraz popełnimy błędy albo popełnimy czyny, które według niektórych autorytetów prawnych będą niezgodne albo nie do końca zgodne z zapisami prawa, ale nas nic nie zwalnia z obowiązku działania każdego dnia. Ja każdego dnia muszę podejmować decyzje, które można bardzo łatwo krytykować i podważać od strony prawnej.
Te słowa zostały odebrane przez obóz prawicy jako swoista deklaracja działania rządu Donalda Tuska wbrew prawu i jak wiadomo wywołała liczne reakcje. Między innymi Jacek Sasin skomentował sytuację na Platformie X. Demokracja walcząca, jestem z pokolenia, które pamięta osobiście P R L-owską demokrację ludową. Te przymiotniki przy demokracji bardzo źle się w Polsce kojarzą, napisał. Dosyć obszerny komentarz zamieścił też poseł suwerennej Polski Sebastian Kaleta. Donald Tusk, używając dzisiaj pojęcia demokracja walcząca, kolejny raz w przeciągu kilku dni porównał PiS do niemieckich nazistów. Tusk wprost powiedział jednak, że łamie i będzie łamać konstytucję, bo zalicza PiS w ramach demokracji walczącej do partii, których działalność powinna być zwalczana przez państwo. Tusk wprost oświadczył, że będzie likwidował demokrację. Oczywiście w imię demokracji, napisał Kaleta. W jeszcze bardziej ostry sposób słowa te skomentował Konrad Berkowicz z Konfederacji, który porównał polskiego premiera do nazwisk, które niezbyt dobrze zapisały się w historii. Lenin, Stalin, Mao, Bierut, Kiszczak. Oni też tak mówili, napisał Berkowicz. W bardziej humorystyczny sposób sprawę skomentował poseł Parlamentu Europejskiego Patryk Jaki.
Halo? Bank? Dzień dobry, Patryk Jaki się kłania. Ja chciałem wycofać swój podpis z kredytu hipotecznego i nie będę już płacił.
Ale jak to nie można? Nie oglądała pani konferencji premiera Tuska? On mówił, że teraz już można. Ale takie jest prawo. Nie, no pani nie zna aktualnej hierarchii źródeł prawa. Ja mam opinię prawną.
Decyzję premiera w sprawie wycofania kontrasygnaty skomentował też prezydent Andrzej Duda podczas wczorajszej wspólnej konferencji z prezydentem Finlandii.
Wczoraj słyszeliśmy wypowiedź przedstawiciela Sądu Najwyższego, który jednoznacznie powiedział, że postanowienie prezydenckie zostało wydane, kontrasygnowane, opublikowane, wywołało skutki prawne i to jest stanowisko dzisiaj Sądu Najwyższego, które zrealizowało się poprzez, poprzez przeprowadzenie tego zgromadzenia. Można było usłyszeć również wypowiedzi prawników, których, którzy jednoznacznie są raczej utożsamiani z opcją sprzyjającą panu premierowi. Myślę o wypowiedzi pana sędziego Prusinowskiego, jak również pana profesora Chmaja, którzy jednoznacznie powiedzieli, że jakiekolwiek uchylenie, odwołanie, anulowanie kontrasygnaty pod pre, premiera pod, pod postanowieniem wydanym przez prezydenta jest po prostu prawnie niemożliwe. Postanowienie jest wydane przez prezydenta Rzeczypospolitej. To jest akt urzędowy zgodnie z konstytucją.
Prezydent, odpowiadając na pytania, w dosyć ironiczny sposób skomentował też same działania premiera Tuska.
Wielu ludzi ocenia, że to jest sytuacja, takie określenie pada, śmieszno-straszna, tak? Śmieszno, bo premier wycofuje się z własnego podpisu, straszna, bo pokazuje, że premier po raz kolejny podpisuje dokument i nie wie, co podpisuje. W dwa tysiące trzynastym roku wyraził zgodę na to, żeby została zawarta umowa o współpracy pomiędzy polskimi służbami a F S B. To było, to, to było, przypominam, podczas poprzedniej jego premierowskiej kadencji. Teraz kontrasygnował dokument, zresztą po, po przeprowadzeniu całej procedury w porozumieniu z kancelarią premiera i, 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 i powołuje się na to, że, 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 że kancelaria premiera nie zareagowała na jego polityczną treść. No, muszę Państwu powiedzieć, że, no, że delikatnie mówiąc jest to sytuacja dziwna, ale prawnie ona jest bardzo jednoznaczna. To znaczy po prostu działanie, jakiekolwiek działanie na portalu X w postaci próby anulowania tej kontrasygnaty jest po prostu prawnie całkowicie bezskuteczne.
Podczas tej samej konferencji prezydent Duda zabrał także głos w sprawie głośnych słów Olafa Scholza, które przytaczaliśmy we wczorajszym odcinku na temat rozmów pokojowych i jak najszybszego zakończenia wojny na Ukrainie.
Ja powiem tak, my zdecydowanie popieramy to, aby na Ukrainie doszło do rozwiązania pokojowego, czyli aby rosyjska agresja na Ukrainę się zakończyła.
Przy czym jednoznacznie stoimy na stanowisku, że pokój powinien zostać zrealizowany według propozycji pokojowej przedstawionej przez prezydenta Wołodymyra Zełenskiego. Z naszego punktu widzenia oznacza to przede wszystkim przywrócenie prymatu prawa międzynarodowego, to znaczy, że Ukraina odzyskuje pełną kontrolę nad wszystkimi swoimi terenami międzynarodowo uznanymi, czyli odzyskuje kontrolę nad swoimi międzynarodowo uznanymi granicami. Rosja wycofuje swoje wojska ze wszystkich terenów okupowanych. No i oczywiście następuje kwestia odszkodowań wojennych i wszystkiego tego, co w związku z rosyjską agresją na Ukrainę, absolutnie niesprowokowaną, powinno mieć miejsce. Więc oczywiście, że jesteśmy za takim właśnie rozwiązaniem pokojowym i, i uważam, że cały wolny świat, który dzisiaj wspiera Ukrainę właśnie jako państwo, które zostało brutalnie zaatakowane i które doznało straszliwych strat w związku z rosyjską agresją, wspieramy Ukrainę i stoimy po stronie Ukrainy i chcielibyśmy, żeby takim właśnie rozwiązaniem pokojowym ta rosyjska agresja się zakończyła. Poprzez przywrócenie prymatu prawa międzynarodowego. To kwestia przyszłego bezpieczeństwa naszej części Europy, Europy w ogóle i świata.
Inny ruch Niemiec, a w zasadzie to decyzja odnośnie rozpoczęcia kontroli na wszystkich lądowych przejściach granicznych, w ostry sposób skomentował premier Tusk.
Spodziewamy się jutro decyzji, o tym już jest głośno w mediach, decyzji ze strony Niemiec o zaostrzeniu kontroli na granicach ze wszystkimi sąsiadami Niemiec, w tym oczywiście z Polską, i to na wszystkich przejściach granicznych. De facto zawieszenie Schengen już na taką dużą skalę. W reakcji na błędy polityki niemieckiej, przecież nie polskiej, sprzed wielu lat. Tego typu działania są z polskiego punktu widzenia no, nie do zaakceptowania. Bo przecież ja nie mam żadnych wątpliwości, że to sytuacja wewnętrzna, polityczna niemiecka powoduje zaostrzenie tych kroków, a nie nasza polityka wobec nielegalnej migracji na naszych granicach. My dzisiaj potrzebujemy pełnego wsparcia ze strony Niemiec i całej Unii Europejskiej, jeśli chodzi o pomoc w organizowaniu, finansowaniu, uzbrajaniu naszej wschodniej granicy, także w kontekście nielegalnej migracji. My potrzebujemy i pełnego zrozumienia, dużo więcej środków i uznania naprawdę, że nasza polityka na granicach wschodnich jest, musi być i będzie polityką europejską. I Polska potrzebuje nie wzmocnienia kontroli na naszej granicy, tylko wzmocnienia udziału państw, również takich jak Niemcy, w pilnowaniu i zabezpieczaniu granic zewnętrznych Unii Europejskiej.
Premier zapowiedział też, że Polska zwróci się także do innych państw dzielących granice z Niemcami.
Zwrócimy się w najbliższych godzinach do Innych państw, które będą dotknięte tymi decyzjami Berlina, o pilne konsultacje w sprawie działania na forum Unii Europejskiej w tej kwestii. Ze wszystkimi sąsiadami państwa niemieckiego.
Co ciekawe, pozostając już w kwestii samej konferencji Donalda Tuska, pojawił się ciekawy wątek z dziennikarzem telewizji Republika, który uważa, że przedstawiciele tej stacji nie zostali wpuszczeni na spotkanie, jednak sam premier stwierdził inaczej.
Dlaczego Republika nie jest wpuszczana na konferencję z pana udziałem? Panie premierze, dlaczego pan łamie konstytucję i prawo prasowe?
To proszę się zwrócić do Trybunału Konstytucyjnego.
Ale dlaczego media nie są wpuszczane na konferencję prezesa Rady Ministrów? Panie premierze.
Wszystkie media są wpuszczane.
Nie, my
Kolejną sprawą, która mocno rozgrzała polską opinię publiczną, jest kwestia dostawy blisko pięciuset zestawów artyleryjskich HIMARS, ponieważ, jak pisze Rzeczpospolita, mimo upływu roku od podpisania umowy ramowej na dostawę wspomnianych zestawów, szczegółowe negocjacje w zasadzie stoją w miejscu. Co więcej, jak wskazuje gazeta, to w świetle ostatnich doniesień plany zakupu mogą ulec znaczącej redukcji. Obecnie polskie siły zbrojne posiadają dwadzieścia takich systemów, a dodatkowo podpisano umowy na zakup dwustu dziewięćdziesięciu koreańskich odpowiedników systemów K dwieście trzydzieści dziewięć, które mają wzmocnić nasze zdolności obronne. Jednakże, jak czytamy w Rzeczpospolitej, pomimo zapowiedzi ówczesnego ministra obrony Mariusza Błaszczaka o zakupie ogromnej liczby wyrzutni HIMARS, które miałyby znacząco przyczynić się do wzmocnienia zdolności odstraszenia potencjalnego agresora, rzeczywistość wydaje się odbiegać od pierwotnych założeń. Kapitan Paweł Kłosowski z Agencji Uzbrojenia informuje, że nadal trwają przygotowania do rozpoczęcia negocjacji z producentem, czyli firmą Lockheed Martin. Jednocześnie ze względu na ograniczenia budżetowe oraz istniejące już kontrakty na koreańskie systemy, rzeczywista liczba zamówionych jednostek może być znacznie mniejsza niż pierwotnie zakładano, a harmonogram dostaw może ulec opóźnieniu. Co więcej, w kontekście akurat tych zakupów kluczowym elementem jest też produkcja amunicji, a Polska ma dążyć do uruchomienia lokalnej produkcji pocisków o zasięgu około osiemdziesięciu, a w przyszłości nawet trzystu kilometrów, realizowanej przez firmy z Polskiej Grupy Zbrojeniowej. Artykuł skomentował były minister obrony Mariusz Błaszczak. Kolejny kontrakt idzie do kosza. Ten rząd zaprzepaszcza historyczną szansę na to, aby w Polsce zbudować jedną z silniejszych armii w NATO. W niecały rok zrezygnowano z umów na czołgi K dwa, armatohaubice K dziewięć i Krab. Teraz dochodzą HIMARSy, czyli artyleria zdolna razić cele nawet na trzysta kilometrów, napisał Błaszczak. Na wpis byłego ministra odpowiedziała jednak sama Agencja Uzbrojenia. Agencja Uzbrojenia uprzejmie informuje, żaden kontrakt nie idzie do kosza. Z żadnych umów nie zrezygnowaliśmy. Proces modernizacji sił zbrojnych R P postępuje zgodnie z zatwierdzonymi planami, czytamy we wpisie agencji.
W sprawie Polski wypowiedział się także premier Ukrainy, który przywołał głośny ostatnio temat niewyjaśnionych spraw historycznych pomiędzy Polską a Ukrainą, zaznaczając, że w czasie wojny priorytetem jest współpraca wojskowa, a nie historia. Mamy z Polską wspólną historię, w której są wspólne zwycięstwa i nie powinniśmy o tym zapominać, ale są też smutne karty, o których trzeba mówić szczerze, prawdziwie i spokojnie. Jestem przekonany, że idziemy dobrą drogą, idziemy spokojnie i będziemy to robić dalej, żeby naszą historią nie manipulowali nasi wrogowie, stwierdził Szmyhal. Następnie szef ukraińskiego rządu wyraził wdzięczność za ciągle otrzymywaną pomoc od Polski. Ukraina i Polska są nie tylko sąsiadami, ale także prawdziwymi partnerami, a Polska bardzo aktywnie wspiera Ukrainę od pierwszego dnia pełnowymiarowej inwazji. Polska jest naszym wielkim adwokatem na arenie europejskiej. Jesteśmy wdzięczni Polsce i Polakom za przyjęcie naszych uchodźców. Jesteśmy wdzięczni za wsparcie zbrojne i to nie są tylko słowa. To jest prawdziwa wdzięczność, dziękował Szmyhal. Szef rządu Ukrainy odpowiedział też na pytanie Polskiej Agencji Prasowej o plany ukraińskich władz dotyczące rozwiązania sporów historycznych z Polską. Szmyhal wyjaśnił, że dialog w tej sprawie jest nieustannie prowadzony. Jak podkreślił, zajmują się tym Instytuty Pamięci Narodowej obu państw. Cały czas podejmujemy kroki na rzecz porozumienia. Chcielibyśmy ten problem bardzo szybko rozwiązać. Są pewne postępy po obu stronach. Teraz, w czasie wojny, nie jest to oczywiście priorytetem. Priorytetem jest współpraca wojskowa, stwierdził Szmyhal. Premier Ukrainy poinformował również, że toczą się rozmowy między Kijowem a Warszawą w sprawie przekazania Ukrainie użytkowanych przez Polskę samolotów mig dwadzieścia dziewięć. Oczywiście prosimy Polskę o samoloty, ten dialog również trwa. Andrzej Duda, prezydent Polski, również skomentował to podczas swojej wizyty. Na dziś sytuacja nie zmieniła się od czasu tych komentarzy. Nie mam żadnych nowych informacji, ale taki dialog jest. Istnieje pragnienie, aby utrzymała te samoloty i istnieje potrzeba, aby Ukraina otrzymała te samoloty, mówił ukraiński premier. Sekretarz stanu U S A Antony Blinken odwiedzi Polskę w czwartek, zatrzymując się w Warszawie podczas powrotu z Kijowa, dokąd udaje się wspólnie z brytyjskim ministrem spraw zagranicznych Davidem Lammym. Według informacji Departamentu Stanu sekretarz stanu U S A spotka się z przedstawicielami polskiego rządu na wysokim szczeblu. W rozmowach poruszone zostaną kwestie współpracy w zakresie obronności i energetyki, a także wsparcia dla Ukrainy. Na temat tego, z kim Blinken spotka się w Polsce, wypowiedział się wiceminister spraw zagranicznych Andrzej Szejna w rozmowie na antenie R M F F M.
Na pewno tym partnerem jest pan minister Radosław Sikorski, na pewno, na pewno partnerem jest pan prezydent Andrzej Duda. Nie mam wiedzy na temat spotkania z panem premierem Donaldem Tuskiem?
Krążą także pogłoski, że wizyta Blinkena na Ukrainie może wiązać się z ogłoszeniem przez sekretarza stanu U S A pozwolenia używania amerykańskiej broni dalekiego zasięgu na terenie Rosji, gdyż jak sam Blinken stwierdził w rozmowie ze stacją Sky News, Joe Biden nie wyklucza pozwolenia Ukrainie na wystrzeliwanie przekazanych jej pocisków w głąb terytorium Rosji. Swoje przypuszczenia na ten temat przedstawił polski wiceszef M S Z.
Nie wykluczam takich, takich decyzji, nie mam na ten temat wiedzy, przyznaję od razu, ale nie po to składa się tego typu wizyty w takim towarzystwie, żeby po prostu tylko uścisnąć dłoń.
Wczoraj informowaliśmy o zmasowanym ataku na Moskwę i jak się okazało, był on rekordowy. Rosyjski resort obrony podał bowiem, że nad Rosją zestrzelono aż sto czterdzieści cztery drony, co jak stwierdzi były rzecznik Sztabu Generalnego Ukraińskich Sił Zbrojnych, jest nowym, absolutnym rekordem. Następnie B B C, powołując się na komunikat rosyjskiego Ministerstwa Obrony, poinformowała, że w obwodzie briańskim zestrzelono siedemdziesiąt dwa drony, w moskiewskim dwadzieścia, w kurskim czternaście, w tulskim trzynaście, a w biełgorodzkim osiem. To jednak nie był koniec groźnych incydentów w Moskwie, ponieważ jak informuje Igor Suszko, który relacjonuje wydarzenia z wojny na platformie X, zaledwie sześć kilometrów od Kremla w moskiewskim Parku Wiktorii wybuchł pożar, co widać na nagraniach zamieszczonych przez świadków zdarzenia. Ciekawa kwestia została też poruszona w kwestii Biełgorodu, gdzie na nagraniach widać, jak mieszkańcy tego miasta po usłyszeniu syren alarmowych w pośpiechu ruszyli do schronów. Sęk w tym, że jak informuje Igor Suszko, na podstawie informatora z fabryki produkującej te schrony, są one zbudowane z odzyskanego betonu, bez żadnych wzmocnień i w przypadku ataku zwyczajnie się rozpadną, gniotąc ludzi przebywających aktualnie w środku. We wtorkowy wieczór czasu lokalnego, czyli dzisiejszej nocy w Polsce, w Filadelfii odbyła się pierwsza i jak dotąd jedyna zaplanowana telewizyjna debata pomiędzy wiceprezydent Kamalą Harris a byłym prezydentem Donaldem Trumpem. Pierwszym poruszonym tematem była gospodarka, jednak Donald Trump szybko skierował dyskusję na sprawy dotyczące imigrantów. Mamy miliony ludzi, którzy napływają do naszego kraju z więzień i aresztów, z zakładów psychiatrycznych i domów dla obłąkanych i przybywają i zabierają pracę, którą obecnie wykonują Afroamerykanie i Latynosi, a także związki zawodowe. Widzimy, co się dzieje z miastami w całych Stanach Zjednoczonych. Oni przejmują miasta, przejmują budynki, wkraczają gwałtownie. To są ludzie, których Harris i Biden wprowadzili do naszego kraju i niszczą nasz kraj, mówił Trump. Harris z kolei oskarżyła Trumpa o to, że wywierając presję na republikańskich kongresmenów doprowadził do zablokowania ponadpartyjnego projektu reform imigracyjnych. Zrozumcie, że ludzie w naszym kraju naprawdę potrzebują lidera, który angażuje się w rozwiązania, który faktycznie zajmuje się bieżącymi problemami.
Były prezydent tymczasem to ktoś, kto wolałby wykorzystywać problem w kampanii, zamiast go naprawiać, stwierdziła Harris. Jednym z przewodnich tematów podczas wspominanej debaty była też wojna na Ukrainie, gdzie podczas przemówień padł również polski temat, do czego za chwilę przejdziemy. Donald Trump przekonywał bowiem, że doprowadzi do końca wojny na Ukrainie jeszcze jako prezydent elekt. Zrobię to, zanim nawet zostanę prezydentem, oświadczył Trump. Powtórzył on swoje stwierdzenie, że gdyby wciąż sprawował urząd prezydenta, do żadnej z obu wojen by nie doszło, ponieważ mówił też o wojnie w strefie Gazy. Na pytanie, czy chce, aby Ukraina zwyciężyła w wojnie, odpowiedział, że chce, by wojna się zakończyła oraz pragnie uratować bezsensownie tracone życie. Zarzucił również prezydentowi Bidenowi, że nawet nie zadzwonił do Putina i nie podjął żadnych prób rozwiązania konfliktu, dodając, iż igramy z trzecią wojną światową. W kontrze do tych słów odpowiedziała Kamala Harris.
Understand why the European allies and our NATO allies are so thankful that you are no longer president and that we understand the importance of the greatest military alliance the world has ever known, which is NATO, and what we have done to preserve the ability of Zelensky and the Ukrainians to fight for their independence. Otherwise, Putin would be sitting in Kyiv with his eyes on the rest of Europe, starting with Poland. And why don't you tell the eight hundred thousand Polish Americans right here in Pennsylvania how quickly you would give up for the sake of favor and what you think is a friendship with what is known to be a dictator who would eat you for lunch.
Trump stwierdził, że gdyby był prezydentem, Putin pozostałby w Moskwie i nie straciłby trzystu tysięcy żołnierzy. Zwrócił jednak uwagę, że ostatecznie Rosja dysponuje czymś, co nazywa się bronią jądrową. Co ciekawe, według informacji stacji C N N, przed debatą oczekiwania wyborców co do zwycięzcy były równo podzielone, jednak po jej zakończeniu sześćdziesiąt trzy procent uznało Harris za wygraną. Co więcej, stacja przypomina, że wyniki pierwszej debaty prezydenckiej między Trumpem a jeszcze Joe Bidenem były niemal całkowicie odwrotne. Wówczas sześćdziesiąt siedem procent respondentów uznało, że zwycięzcą był Trump. Jeśli podobał Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki i do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.